Nigdy nie spodziewaliśmy się, że taki film w ogóle powstanie.
Chcieliśmy wam powiedzieć, że założyliśmy ten kanał prawie rok temu i zawsze w piątek wrzucaliśmy materiał.
Niestety z powodu zasięgu naszych filmów z przykrością musimy ogłosić, że
Cześć ludzie. Dzisiaj oceniamy top pięć chipsy. Numer jeden. Numer dwa. Numer trzy.
Some lays and you face a test.
Numer cztery. Ogłoszenie specjalne.
Pierdolę, patrzcie, co spotkałem. Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Bober!
Robert G, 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 G.